Wiem, czy będzie wam
Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z Escape Tsunami for a Brainrot. No dzisiaj ogólnie skupimy się na Fuse'ach. Pozbierałem tutaj trochę, mam jeszcze na dwa Fuse'y. Z Celestiali i z Secretów. Możliwe, że zrobię rozdanie, może na VIPa. Możliwe, że... Ale no dzisiaj też zrobimy sobie odcinek z tego, z robienia nowego skina mojego. Bo tutaj no już ten skin jest stary trochę. A jak będę chciał, to sobie go zrobię taki, jaki był. Dobra, no i tutaj
Ja się tylko broni.
sobie
Nie pomyliłem się.
robimy. Sorry za te dźwięki, ale... No i dobra, no i idziemy sobie zebrać szybko pieniądze, żeby mógł ulepszyć te brainroty. Tutaj dobrze. Cicho! Ulepszamy. No, na tyle może być, na 100 SX. Dobra. Tutaj też sobie ulepszamy. Dobra, jeszcze. Dobra. Na ile by tutaj ulepszyć? Też na 100, dobra, 200 może być. I tutaj ostatni i robimy fiza. Widzowie. Mam nadzieję, że będzie mało kosztowało. I nie będę zbierał dużo. Dobra. Random Orbs Event. Cosmic NZZ. Upong Zenus Cosmic Rotation. Ulepszymy sobie jeszcze tego brainrota. I zaraz tu. Dobra, 100 SX będzie dobrze.
Tutaj. Tu. Ogarnijmy linii. I pistolet Twittera. No. Dobra, widzowie, wróciłem, robimy fuse'a. Dobra. Esoksykolach 231 z tych woreczków.
Co? Ile? Siema, widzowie.
No tutaj jest mój kuzyn i mój młodszy brat.
Siema.
I kuś, patrz, jak ja w ogóle chodzę.
Wiem, widziałem.
Kupiłem sobie takie coś.
I tu jest To mojego.
Pokaż, jak chodzisz.
I pa. Nadawałem na żywo na moje.
Mm.
Nie, ja usuwam.
A i widzowie, możliwe, że będę robił te live'y na YouTubie. To wbijaj ta.
Ale to od 100 subskrypcji można.
No wiem, dlatego wbijajmy 100 subskrypcji.
Bo ja już mam, ja już mam.
Tutaj jest pies kuzyna. Ej, no. Kuba!
Co ja?
Zastopuj film.
Dobra, dawajcie.
No dobra, to poczekajcie, bo coś się tu zepsuło.
Czekajcie, ja to...
Dobra, widzowie, jesteśmy. Była chwilowa przerwa. Tutaj kolejnego fuse'a robimy. Możliwe, że jak kupię skina jakiegoś zrobimy, to kupię prywatny serwer i będę mógł z kuzynem i z bratem grać. Bo...
I podawajcie niki w komentarzach, to zrobimy rozdanie na serwerze.
No właśnie. Teraz będzie ile to? 100 SX 200, dobra, 200. Idę pozbierać kasę. Mamy 146 tysięcy tych woreczków.
Miałem przed chwilą live'a, jak coś.
No, on testował jak tam live'y i w ogóle.
Czy ktoś wbije?
No.
Ale na pewno za jakiś tydzień może. Możecie też wbić do mnie. Zależy, czy będę miał live'a. To wtedy się odezwiemy.
No właśnie.
To wtedy możecie wbić do mnie.
A i widzowie, Celestiale rozdajemy jeszcze.
Takie też.
No. Czasami Celestiale i jak będę miał subskrypcji, to live'y będą w soboty, bo w soboty są te update'y.
O, ty! Oleczkowy mnie przyjął.
Wiem, to jest Kuby kolega z klasy.
Ta, Oleczkowy.
No tak. Bo, ale Olek ma inny nick.
Patrz.
On ma Oleczkowy blok z ten pierwszy nick, a ten. No.
Co? No widzisz?
Czyli to nie jest słoneczkowy.
No nie.
Ale już palion ten.
Patrz, ja wiem, że patrz, że jedna sztabka tego, co nie?
No.
To jest 1 999 SX.
O kurde.
Dobra.
Dobra, dołączam do ciebie, jak mogę.
Możesz, zachęcam.
Czyli Kuba nie ma prawdziwego tego.
No nie.
A ty?
Tak samo jak Leona nie mieliśmy prawdziwego, bo ten Leon to był też ten sam, tylko on zmienia skiny. Nie możesz na razie, bo jeszcze nie zmieniłem skina, a jak mi zostaną Robuxy, to kupię. To dokupię jeszcze ser.
Dobra.
Dobra, 14 tysięcy.
A jakiego chcesz skina sobie kupić?
Nie wiem, jakiegoś fajnego. Możliwe, nie wiem.
Ogólnie wczoraj widzę, wydropiłem Divina.
No, wczoraj to był taki rozpierdziel. Wczoraj.
Aha, nie mam żadnych serwerów, ty.
To ja zaraz ten. Dobra, widzowie, to już idziemy robić dla mnie skina. Cześć. I dobra, widzowie, jesteśmy. Robimy skina. Dla mnie. Robimy dla mnie skina. Na przykład, nie wiem. Te, takie nie, takie średnie są.
No.
Ja wolę sobie samemu zrobić. Na przykład takie spodnie.
Ale fajne spodnie. <laughs>
No, chłopie. <laughs> Dobra.
Nie, ja na publiki nie włażę, bo się boję, że mi ukradną tego Divina.
Bluza Rockstar. Oj, nie, nie lubię takiej.
Kubuś, dodasz mnie na serwer?
Czemu?
Do ciebie? No bo nie mam ten, gdzie grać.
Za to ze mnie wyzywaliście?
Nie wyzywaliśmy cię.
Tak.
Ale Kubuś, no.
No.
Dobra, widzowie, nie wiem, jakiego skina by tu zrobić. Te włosy sobie takie nie.
Dobra, robię tylko fuse'a.
Co dodasz?
Nie wiem, sam żadnego. Dobra, robię tylko fuse'a. O, tak! 10. Marcel, patrz to.
No.
10 worków.
Mhm.
Bo ja się za bardzo na publikę boję wchodzić.
Mhm.
Bo tego Divina to mogą mi w każdej chwili ukraść.
Ja też mam Divina.
No tak, ale ty masz prywata. To tak, rozdam
Dobra, dodam.
Alessio 457 SX UFO. Celestial to jest.
Dobra, widzowie, te spodnie odpadają.
I może jeszcze 435 SX administrator Job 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 Sahur. No i Espresso Signore 114 SX.
Taka bluza.
Więc powiem wam, że się opłaca.
Jasiek. Jasiek, jak mi to zrobić?
No. Poczekaj, jeszcze robię.
Ja nie wiem.
Powiem wam, że wam się to opłaca. Wbić na serwa. Zostawić, ale warunek jest taki. Zostawić łapkę w górę, suba i swój nick w komentarzu. I to wystarczy. Cześć. No. Uuu, ładny.
A mi się to...
Odblokować. Nie wiem jak.
Co?
Pa.
I fajny taki.
No za małe.
Dobra już. Tak.
Gdzie jest telefon?
O, jakiś Polak dołączył. Polski Klops.
Gdzie?
Tutaj polski Klops.
Na serwer? Mój?
No, tutaj do mnie. A ty nagrywasz?
Mhm.
Mhm. Ja wkładam tak. Nie, 130 SX nie może.
Dobra, widzowie. Wrócę do was, jak znajdę jakieś ubrania, akcesoria.
Ej, co?
Dobra, widzowie, jestem i zrobiłem sobie takiego no niedrogiego skina. Te spodnie kosztowały 60 robuxów i ta bluza 5 robuxów, więc
Pokaż. Ja powiem ci, że tak to cię przyznajka było lepsze.
no ale jeszcze powiększyłem sobie skina.
Ja miałem 5000 robuxów kiedyś.
Nie miałem się.
Kiedyś. Ej, patrz! Ej!
Powiększyłem jeszcze sobie skina, żeby był długi, jeszcze większy.
Duży jest? Wychodzę i robię jakiegoś skina też. O. Tyle mam robuxów, chłopie. Że kupię sobie takiego skina, że się pożre.
O, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ciao.
Dobra, widzowie, wychodzimy z gry, bo tutaj się za bardzo laguje. Och.
Co?
Nic.
Ciao, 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 ciao. Ciao.
Dobra, widzowie, i tym oto akcentem kończymy ten film. Siemanko.
Elo.